No i zaczynamy nasze zwiedzanie. Oczywiście tym razem to będzie zwiedzanie z roweru. Tutaj przy takim budynku jednym administracyjnym mamy piękne rzeźby. No coś krzywo ta kamera. O, tu i tu z tej strony są te rzeźby. Mamy tutaj pierwszą starą chałupkę. To jest tak zwana chałupa z Zajączka. A Zajączek to była miejscowość. Yy, datuje się z osiemnastego wieku. Ta z kolei to jest chat, chata z Kargowej. Trochę mi tu, ale już nie będę kamery wyciągał. Z osiemnastego wieku. Tu po prawej stronie mamy chatę z Potrzebowa, rok tysiąc sześćset siedemdziesiąty piąty. Patrzcie, ile to lat temu. Wspaniały. Te chaty tam na miejscu były rozbierane i tu przywożone i w całości montowane. Także tu nie ma żadnej rekonstrukcji ani nic. A to jest budynek tam na wprost, budynek winiarni, gdzie się produkowało wino, z winogron oczywiście, bo tu było masę plantacji. O, to jest właśnie budynek winiarni. Obok mamy taką plantację małą e, winorośli.
Wjedziemy sobie tak teraz na podwórze gospodarskie jedno rowerkiem. Mamy tu studnię, budynki. O, jest kuźnia nawet. Kuźnia. No wyjedziemy tędy. Wejdziemy sobie tą ścieżynką. No, wszędzie tutaj po lewej stronie mam te zabudowania, czyli skansen. O, gołębnik taki ładny. Tu jest, to no, widać, widać. Gołębnik. I, i wjedziemy teraz taką właśnie starą uliczkę jakby, jak to kiedyś było. Tu widzę jeszcze po drodze mamy kuźnię, taką starą. Piszę, jaka to kuźnia. Yeah. Kuźnia z Kosietrzyna, osiemnasty wiek. Jakaś prasa i madełko. Tu też jest jakaś stodoła stara, otwarta, także możemy sobie wjechać tutaj do środka na takie podwórze, jakby też gospodarskie. Tutaj mamy maszyny rolnicze. Nie wiem, czy my tam przejedziemy, czy nie. Ale przypuszczam, że tak.
O, tu też jest stara stodoła, wóz drabiniasty. Takim wozem sobie za dzieciństwa jeździłem. Sianko żeśmy z, w górach zbierali z pola. No i teraz się przejedziemy właśnie wioską. To jest taka dzwonnica stara. Chyba to pokażę. No właśnie. I jedziemy dalej. Po lewej, po prawej stronie mamy zabytkowe chałupiny. Oczywiście e, one są wyposażone, nie? Ale zakaz filmowania jest. Ostatnio się pytałem, to panie mi nie chciały pozwolić. No, będziemy już wyjeżdżać ze skansenu. Mam nadzieję, że się dobrze nagrało. Koło kasy tutaj. Tam gdzieśmy bilecik kupowali.
Dwóch stron historii.
I wjedziemy zaraz na ulicę, która wiedzie z Zielonej Góry do Ochli. Potem objedziemy sobie zalew i taką ścieżką leśną pojedziemy do Jędrzychowa. Odwiedzimy moją córę. Tutaj przy wjeździe samym też jest trochę takich no, starych, znaczy to nawet nie stare, tylko zrobiona rekonstrukcja starych budynków. Możemy też tamtędy przejechać, tylko nie, zamknięte. Nie, otwarte. Dobrze. Pokażę, tu jest restauracja. To jest restauracja. O, w tym podwórzu. Menu jest podane. No. To są siedziska pod tym zadaszeniem. Część jest na wolnym powietrzu. Część. Co my tu możemy skonsumować? Zupek żur śląski, rosół kapuśniak, a z dań mięs, mięsnych królik w galarecie, e, rolatka wołowa, schabowy z kostką, dwadzieścia dwa złote. U, to te obiady są tutaj.
Coś tam bliny z grzybami. Golonka staropolska trzydzieści dwa złote. Ohoho. No ale to jest restauracja, nie. Koło mnie jest bar, gdzie obiady wszystkie jakie tam mogą, to są po osiem złotych. To jest, to jest różnica. Tam po stronie, e, po stronie drugiej stronie tego dojazdu mamy te stadninę koni, ale koników nie widać. A, są koniki tam. Jeden taki biały był. A jest ten biały konik. O, kotek tutaj se leży. Kicia! No, pokażemy koniki. Nie taki mądry, jak ja tutaj byłem, to tak się patrzał. Gdzie one tu są? No nie mogę. Nie, no są tu. Ja pokazywałem, myślałem, że mam jakiś pejzaż, a to, o tutaj te białe były. Gdzie ten biały? Uciekł mi tam. No tam jest ten biały konik. A tutaj drugi konik leży. Dobrze, że dojrzałem te konie. Gdzie on tam leży? Jest, chodzi sobie. No fajno. Ładnie tu mają, las dookoła. Żarcie mają pod dostatkiem.
No. Stędy żeśmy przyjechali z tej dróżki. No właśnie. A pojedziemy sobie w tamtym kierunku. Jeszcze będę filmował przez, jak będziemy okrążali zalew.